Przejdźmy teraz do drugiej firmy i wejdźmy w transakcję skrzynki odbiorczej. Transakcje międzyfirmowe skrzynki odbiorczej. Tutaj znalazł się dokument, który wysłaliśmy. Ponownie możemy zaakceptować, możemy zwrócić dany dokument do partnera. Jeśli wybierzemy zaakceptuj, to już przypisane, czyli wykonaj akcję dla wierszy. Wybieramy dziennik międzyfirmowy, instancję i początkowy numer dokumentu. Możemy także, przenosząc ten dokument, zmienić datę księgowania. W tym przypadku będzie to faktura zakupu i te dane zostaną przeniesione. OK. Zaakceptowaliśmy dokument. Teraz znalazł on się u nas w fakturach zakupu. Zobowiązania, faktury zakupu. Oczywiście w bazie danych mieliśmy zdefiniowanego dostawcę jako naszego partnera międzyfirmowego. Dokument trafił do księgowania, no i wystarczy go tutaj obsłużyć i w ten sposób możemy przesyłać transakcje między partnerami. Oczywiście w drugą stronę także możemy to zrobić, czyli z firmy kopii na firmę podstawową pomiędzy firmami jak najbardziej.